Paweł, dzisiaj kolejna bramka, przejmujesz jakby schedę po Pawle Myśliwieckim, który jest kontuzjowany.
Cieszę się, że w kolejnym meczu strzeliłem bramkę, to drugi mój mecz w lidze, druga bramka, także bardzo się cieszę. No. Paweł ma kontuzję, także musimy za niego to jakoś nadrabiać.
Dzisiaj miałeś tych sytuacji troszkę więcej, ale ta grząska murawa chyba kilka razy przeszkodziła.
Na pewno no już w końcówce ta murawa była jaka była, tam parę razy raz piłka mi uciekła, raz gdzieś tam podskoczyła i nie trafiłem tak, jakbym chciał, ale liczy się, że jedną bramkę strzeliłem i wygraliśmy 2-0.
Śledzicie wyniki innych drużyn, czy patrzycie tylko na siebie, jak to jest?
Jest taka sytuacja w tabeli, że musimy patrzeć tylko na siebie, jeżeli będziemy wygrywać wszystko, to nic przykrego się nie zdarzy.
Jakie masz plany na te dwa świąteczne dni? Wracasz do Przemyśla?
Wracam do Narola, do babci, także spędzę z nią święta, bo już jest sama, także z rodziną, w rodzinnym gronie i na pewno odpocznę i we wtorek wracamy do treningów.